Witajcie kochani. Dzisiejszy temat będzie dotyczył materii, a dokładniej wymiany materii. Nie przemiany materii, o tym była nasza kamerka dotycząca zdrowiu, o tym będą kolejne kamerki, które będą dotyczyć zdrowia, zaś teraz nasza kamerka dotyczyć będzie wymiany materii, a więc tego, co Wy jesteście w stanie, co jesteście skłonni wymieniać na nasze usługi. Słuchajcie kochani, <clears throat> komentarze w stylu wy to nic nie robicie za darmo, albo strasznie drogo na tej akademii. Słuchajcie, jest takie specjalne, specjalne miejsce w ciele człowieka i wolałabym, żebyście schowali je tam. I nie jest to serce. Taka podpowiedź, jeżeli rozwiązujecie krzyżówki. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli człowiek otrzymuje coś za darmo, to absolutnie z tego nie korzysta. Dlatego, że nie pozwala sobie przyjąć energii z tej rzeczy, z tej usługi, z tego czynienia, zwyczajnie dlatego, że nie nastąpił przepływ. Nie dał dowodu materii na to, że tego chce. W związku z tym <clears throat> w momencie, kiedy ja rozdaję coś za darmo, tak jak robimy za darmo lekcje wysokiej alchemii, tak jak moje kamerki zawsze będą dla Was za darmo na YouTubie, tak jak wiedza, którą rozprzestrzeniam na Facebooku, również zawsze będzie nieodpłatna, tak chciałabym, żebyście wiedzieli, że w momencie, kiedy mamy tego typu wymianę, że Wy korzystacie z tych rzeczy, dajecie swój czas, swoje zaangażowanie, <clears throat> ja zawsze daję Wam informację na temat tego, w co inwestuję całą energię, którą czy to dany webinar, czy dane warsztaty, czy dana kamerka po prostu spowoduje w świecie. I wówczas nie jest mi konieczna taka wymiana materii z Wami, ponieważ zdaję sobie sprawę, że wiedza, która pójdzie z Wami dalej w świat, będzie pracować jak najlepiej, jak najpełniej, pomnożona przez całe Wasze zaangażowanie, przez całą również i Waszą wiedzę, a następnie wróci do mnie pomnożona przez efekt. Więc w wpływach wszechświata jest to dla mnie jak najbardziej układ fair. Natomiast w momencie, kiedy to, co robię, jest moją pracą, prawda? To, co robię, słuchajcie, nie jest tylko i wyłącznie tym, co widzicie na YouTubie. Żeby móc robić takie rzeczy, którymi się zajmuję, to przede wszystkim należy mieć jakość osobistą, która daje Wam bezwarunkową sprawczość, która daje Wam niepodległość od wszelkich warunków zewnętrznych i od wszelkich okoliczności. Potrzebujecie do tego również wielu lat praktyki, wielu lat ćwiczeń niekiedy oraz przede wszystkim ogromnej, ogromnej samodyscypliny, zwłaszcza symbolicznej. W wyniku tego, gdyby ktokolwiek z Was chciał się ze mną zamienić chociażby na 15 minut życia, to mimo tego, że piszecie do mnie, dzwonicie, piszecie na Facebooku, że chcecie widzieć to, co ja, nie sądzę, że ktokolwiek z Was miałby takie samo zdanie. Dlatego, że jeżeli postrzegasz szeroko, jeżeli jasno widzisz, to wcale nie oznacza, że widzisz rzeczy, których nie ma. Jeżeli widzisz rzeczy, których nie ma, nie jesteś oświecony, tylko jesteś crazy, mówiąc bardzo ładnie i po angielsku.
Jeżeli zaś postrzegasz szeroko, jeżeli postrzegasz w szerszym spektrum rzeczywistości, to pamiętaj po pierwsze o tym, że jeżeli Ty widzisz daną sytuację, sytuacja widzi Ciebie. Jeżeli sytuacja widzi Ciebie, a Ty widzisz ją, a Ty jesteś tutaj na funkcji, masz prawo i obowiązek zareagować. W związku z tym to tak, jakbyście codziennie wychodząc z domu znajdowali się na planszy, którą musicie wygrać. Dla siebie, dla tego świata. Ja staram się Was takiego myślenia nauczyć, ale to, czego staram się nie robić, to staram się nie kreować nierównowagi pomiędzy nami, ponieważ uważam, że to, co mam Wam do zaoferowania, jest bardzo często ratujące życie. To, czego Was uczę, sprawia, że jakość Waszego życia zmienia się diametralnie. Spytajcie jakiejkolwiek osoby, która kiedykolwiek była na warsztatach Akademii Ducha. Ludzie przeważnie dzielą swoje życie na przed i po warsztatach. I z tego też względu, słuchajcie, kreowanie czegoś takiego, tworzenie przestrzeni cudu, tam gdzie jesteśmy w stanie powitać ludzi nawet nie zajmujących się magią, wymaga ogromnego, ogromnego nakładu sił. Wymaga nie tylko przemyślenia całej ochrony, całego systemu obronnego dla danego warsztatu na przykład, lecz również wymaga ciągłej uważności, non-stop, skierowanej w Waszym kierunku. I w wyniku tego nie jest to praca płatna tak samo jak układanie muru z cegieł, czy płatna tak samo jak sadzenie kwiatów. Oczywiście jest to praca, w której ja swój czas i swoją jakość energii oddaję Wam, przekazuję ją Wam w całości. To, co z tym zrobicie, to jest w 100% Wasza wola. Natomiast nie jest to coś, co mogę Wam rozdać za darmo. Nie w ten sposób. I w wyniku tego, co piszecie, w wyniku tego, w jaki sposób wchodzicie z nami w komunikację, Akademia Ducha ustaliła na zebraniu zarządu, co zresztą przekazuję Wam natychmiastowo, że możemy dokonać pewnego rodzaju ustępstwa. Mianowicie zapamiętajcie sobie adres mailowy wymiana@akademiaducha.pl. I jeżeli chcecie skorzystać z naszych usług, jeżeli zależy Wam na tym, żeby się w nie ucennić, żeby wziąć udział w webinarze, w lekcji, żeby się z kimś skonsultować, żeby w jakiś sposób dołączyć do nas i wziąć udział w tym, co tworzymy, lecz jednocześnie materia w postaci uznanego w tym kraju środka płatniczego, czyli polskich złotych, nie jest Wam na razie na rękę, bo załóżmy, że nie ogarnęliście jeszcze magii Prosperity. Rozumiem, ludzie w tym kraju robią to dość późno. To słuchajcie, możemy to zrobić inaczej. Powiem Wam, na co jesteśmy w stanie się wymieniać, na co nie. I jeżeli pragniecie ode mnie 3, 4 godzin, 6 godzin mojego czasu, zwyczajnie zaproponujcie, co w tym czasie Wy możecie zrobić dla mnie. Co Wy możecie zaoferować Akademii Ducha od siebie. Jeżeli na przykład chcesz dołączyć do webinaru, który trwa 4 godziny, co Ty możesz robić przez 4 godziny, żeby nastąpiła równowaga energii i materii? Jeżeli natomiast uważasz, że nie masz do zaoferowania tak samo cennego czasu, na przykład nie władasz umiejętnościami, które mogą się przydać do tego stopnia, ale na przykład jesteś osobą bogatą w przedmioty, to już wymieniam, jakiego rodzaju rzeczy Akademia Ducha zbiera.
A może coś Ci zalega na strychu i może w ten sposób będziesz mógł dołączyć do tego, jednocześnie nie kreując długu, również i nie kreując, nie zahaczając o długi karmiczne. Tak więc Akademia Ducha zbiera zegary, stare komiksy, płyty hip-hopowe, winyle. Co jeszcze? Wszystko, co może Ci się skojarzyć z taką materią, z taką działalnością jak nasza. I teraz uwaga, jeżeli jesteście gotowi wymieniać się w taki sposób, pamiętajcie, że również jesteśmy w stanie się wymieniać na miód, na świece woskowe, <clears throat> na zwyczajne świece. Jesteśmy w stanie wymieniać się z Wami <clears throat> tak naprawdę na to, co zaproponujecie, jeżeli tylko tego potrzebujemy. I teraz uwaga. <clears throat> No. I teraz uwaga. Nie chciałabym takiej sytuacji, w której wypiszecie mi w mailu cały skład tego, co znajdujecie u siebie na strychu, a później obrazicie się, że tego nie chcę. Ponieważ wiecie, nie mam zbyt dużo miejsca, w którym mogę składować wszystkie gabaryty, lecz jednocześnie chciałabym dla Was tę furtkę otworzyć. Jeżeli jesteście skłonni w jakiś sposób stworzyć ten ekwiwalent w materii, jeżeli nawet nie macie tego w pieniądzach, ale macie to w kwiatach, ale macie to w wiedzy, którą możecie się wymienić, ale macie to w czasie i możecie oddać 4 godziny swojego czasu czy 6 godzin swojego czasu w dowolnym mieście w Polsce, po prostu o tym napiszcie. Ponieważ ja i moja polityka i to, co robimy w Akademii Ducha, nie powinno stawać pomiędzy Wami a wiedzą. W wyniku czego uważajcie te drzwi, tę furtkę za opcję dla Was otwartą i jak najbardziej zapraszam nie tylko do wymiany energetycznej, ale również do wymiany maili. Pamiętajcie jeszcze o jednym, bo nasza energia ma różnego rodzaju jakości. Jeżeli Twoja jakość osobista jest wysoka, czyli jeżeli Twoja moc osobista jest czymś, nad czym pracujesz, jeżeli masz w tym efekty, jeżeli osiągasz w tym sukcesy, to oczywiste jest, że Twój czas położony na szali, położony na wadze, może w pewien sposób być ekwiwalentem czasu, który ja Tobie daję, bądź który daje Tobie którykolwiek z moich specjalistów w Akademii Ducha. Jeżeli natomiast Ty posiadasz innego rodzaju umiejętności, które mogą nam się na przykład nie przydać, to ten ekwiwalent może nie nastąpić. W związku z tym, jeżeli masz taki pęd do wiedzy, zależy Ci na tym bardzo, jest jeszcze kolejna możliwość, możesz napisać artykuł na stronę Akademii Ducha, możesz napisać artykuł do naszej redakcji i jeżeli będzie to artykuł dotyczący przeżyć duchowych, jeżeli masz do zaoferowania w ogóle taki tryb pracy z nami, że chciałbyś wymieniać swoje aktywności na nasze aktywności, to zapamiętaj drugiego maila redakcja@akademiaducha.pl. Jeżeli pragniesz wymieniać swoje usługi pisarskie, literackie, filozoficzne, tudzież dziennikarskie, na nasze usługi dotyczące rytuałów, dotyczące szkoleń, dotyczące lekcji, to oczywiście taka możliwość również istnieje. Podeślij próbki swoich prac, bądź też zapytaj, jakie tematy mogły być dla nas interesujące i po prostu jak najbardziej otwieramy się również i na taką formę komunikacji. Dlaczego?
Dlatego, że jesteśmy wredni dla naszego księgowego. <laughs> A tak naprawdę dlatego, że jesteśmy w czasach, znajdujemy się wszyscy w czasach i w takiej sytuacji dziejowej, w której wiedza uwalnia. I w wyniku tego, jeżeli Wy nie będziecie mieli tej wiedzy, jeżeli nie będziecie wiedzieli, którędy spojrzeć, którędy i w jaki sposób dotrzeć do tego, co jest w Was głęboko i w jaki sposób połączyć to z mocą, którą świat Wam daje tak naprawdę każdym liściem każdego drzewa, to będziecie bezbronni wobec tego, co globalnie w pewien sposób reżyserowane jest dla ludzkości. I uwaga, wcale nie jest tak, że Sokołowska odtrąbiła Eksodus. Broń Boże, nie spodziewajcie się. Raczej jest to taki pływ społeczny, tego rodzaju działanie społeczne, które ma ludzi przygotować do tego, by byli bierni. Zwróćcie uwagę na to, co robią reklamy, co robią programy, co robi prasa, co robią media. Pracowałam w mediach zbyt wiele czasu, żeby nie zdawać sobie sprawy z tego, jak to wygląda. W wyniku tego, słuchajcie, chciałabym, żebyście wiedzieli, że przejście przez granice działania, wyjście do czynienia, zainteresowanie się swoją magią, rozwinięcie swojej zajawki ziołoleczniczej lub też w jakiś sposób pogłębienie swojej filozofii, pogłębienie wiedzy na temat alchemii jest, słuchajcie, w tej chwili najmądrzejszym, co możemy zrobić. Jest również najbardziej nielegalnym, co możemy zrobić, ponieważ myślenie, a dokładniej produkowanie DMT jest uznane w tym kraju i w wielu innych krajach za kryminał. W związku z tym, kochani, jeżeli jesteście w stanie przekroczyć granice systemu po to, żeby przekroczyć również jego ograniczenia, zawsze tutaj dla Was jestem. I naprawdę bardzo, bardzo wspieram. Jestem sercem z każdą osobą, która rozgląda się w swoim życiu i mówi: okej, czas coś zmienić. A czas zrobić z tym coś skutecznego. Czas wziąć wszystkie warunki rzeczywistości i stworzyć z tego arcydzieło. Jeżeli macie siłę, jeżeli macie motywację, jeżeli poczuliście już, że to jest ten kierunek, w którym chcecie dążyć, mamy razem po drodze. Dlatego też, jeżeli nie posiadacie polskich złotych, uznanego środka płatniczego w tym kraju, zastanówcie się, co posiadacie, na co możecie się wymienić. Może chcecie dla nas stworzyć jakieś arcydzieło, może chcecie z nami zrobić mural, może chcecie z nami zrobić graffiti, może chcecie z nami w jakiś sposób zawspółpracować artystycznie. Kochani, jesteśmy otwarci. Ten mail czeka na Wasze propozycje. Ja odbieram tego maila, ja czekam na Wasze propozycje i zamiast marudzić, i zamiast jęczeć, i zamiast piszczeć, że Was nie stać, a naprawdę mamy absolutnie najniższe ceny w Polsce. Słuchajcie, czy wyobrażacie sobie warsztaty, które kosztują 100 zł za 4 godziny, 5 godzin właściwie wykładu? Takie są nasze webinary. Słuchajcie, zazwyczaj nie windujemy cen, zazwyczaj jest to tylko i wyłącznie cena obsługi technicznej, cena programu, który nam udostępnia możliwość live streamu dla Was. Cena również w pewien sposób amortyzacja sprzętu, który wypożyczamy, bądź też składamy na swój własny sprzęt. Więc naprawdę, kochani, zauważcie to w troszeczkę szerszej perspektywie. Zwłaszcza, że branża w Polsce ma dążenia wręcz przeciwne. Uważa, że to jest dla wybranych, uważa, że rytuał może kosztować parę tysięcy złotych, uważa, że jest to wiedza tajemna, która powinna być przed Wami schowana. Yeah, well, ja myślę w zupełnie inny sposób. Co lepsze, Hermes przekazuje informacje, które świadczą o tym, że również i w dzisiejszych czasach on myśli i on przekazuje wszystkie informacje w inny sposób, ponieważ jesteśmy w czasach, w których należy naukę uwolnić. I tak jak wcześniej należało ją chować przed tymi, którzy mogliby zaszkodzić, zniszczyć, przekręcić, tak teraz należy ją pokazać na dłoniach każdemu, kto jest gotów ją wziąć i liczyć na to, że zrobi z nią coś absolutnie dobrego i że dzięki temu będzie w stanie przesunąć ten świat odrobinkę w takim kierunku, w którym znajduje się dobro, w którym znajduje się światło i na ile Twój własny czas życia Ci pozwoli, w którym znajduje się szczęście dla Ciebie i wszystkich Twoich bliskich. W związku z tym, kochani, spotkajmy się. Jeżeli nie macie możliwości na taką klasyczną wymianę, ja czekam na Wasze propozycje, jestem ciekawa, co wymyślicie. Bądźcie odważni, bądźcie odważni. To nie jest tak, że ktokolwiek będzie Was oceniał, ja nie będę Was oceniać. Jeżeli to, co zaproponujecie, nie będzie dla nas ekwiwalentem lub też nie będziemy tego potrzebowali, zastanowimy się, czy możemy w jakiś inny sposób doprowadzić do tego połączenia. Tymczasem już niedługo zaproszę Was na kolejne darmowe warsztaty wysokiej alchemii. Tak jak zawsze podkreślam, wszystkie warsztaty, które robię, wszystkie webinary, które robię, robię dla Was, zaś wysoką alchemię robię dla siebie. I jeżeli na tych zajęciach coś jest dla Was niezrozumiałego, po prostu sięgnijcie do podstaw, sięgnijcie do pierwotnej alchemii i wróćcie do lekcji jeszcze raz. Jeżeli macie dla nas jakieś propozycje, jeżeli interesuje Was nasza działalność, interesuje Was, w jaki sposób to robimy, to oczywiście wypowiedzcie się pod tym filmem. Jesteśmy fundacją legalnie działającą w Polsce, legalnie płacącą podatki i z tego też względu interesuje nas, żeby wszystko pomiędzy nami a Wami było jak najbardziej czysto. Poza tym pamiętajcie o tym, że jeżeli otrzymujecie coś zupełnie za darmo, to jest zupełnie tak, jak ze wszystkimi książkami, które kiedykolwiek ściągnęliście z chomika albo ze wszystkimi rzeczami, które kiedykolwiek ściągnęliście z torrentów. Oczywiście nie potępiam tego, natomiast faktem jest, że w Waszym folderze pobrane znajduje się takich rzeczy kilkaset i nigdy do żadnej nie zajrzycie. Natomiast gdybyście za każdą z tych rzeczy zapłacili 5 zł, to każda z tych rzeczy stałaby się natychmiastowo czymś, Co chcielibyście sprawdzić, czy jest tyle warte, co uznalibyście za pewnego rodzaju kupione, więc chcielibyście to przyswoić. I chociażby w wyniku tego są rzeczy, których za darmo rozdawać nie będziemy. Również dlatego, że często to Wasza własna podświadomość blokuje Was przed przyjęciem czegoś, przed przyjęciem czy to czaru, czy to energii, czy to działania, czy to porady, czy to metody, czy to czegokolwiek. Dlatego, że w momencie, jeżeli Wy za to nie zapłacicie, wydaje Wam się to na pewno podstępem, że ktoś Wam to dał, wydaje Wam się to z całą pewnością w jakiś sposób, no powiedzmy, nietypowe albo alarmujące, ponieważ w tym świecie, jak Gramatik śpiewał w swojej piosence dosyć dawno temu, nic za friko. Więc z tego względu chciałabym, żebyście zapamiętali, że po to byście mogli przyjąć wiedzę, po to byście mogli się w nią ucennić i zacząć z nią żyć, pracować i zacząć ją wdrażać w swojej rzeczywistości, to zamknięcie kij, które dotyczy wymiany, transakcji, które dotyczy materii i energii, jest potrzebne i jest konieczne. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Bardziej tłumaczę ten proces na warsztatach związanych z magią Prosperity. Jest to nauka o pływach, jest to nauka o potencjałach i oczywiście nauka o inwestowaniu energii. Ja natomiast całą energię z tego filmu inwestuję w to, ażeby każdy z Was zrozumiał, jak wiele wysiłku, jak wiele pracy, jak wiele czasu, jak wiele zaangażowania i jak wiele energii zajmuje prowadzenie największej w tym kraju fundacji ezoterycznej. I w wyniku tego liczę na to, że Wy również złapiecie to, załapiecie, będzie to dla Was jasne, a przede wszystkim będziecie mieli szacunek do tego, co robimy, jak i również do siebie samych. Pamiętajcie, wymiana energii i wymiana materii jest konieczna. Wysyłam Wam kuleczkę światła na zrozumienie. Dzięki!